Cześć.
Cześć.
Nasza odpowiedź na brief. Pomyśleliśmy o tym, by nie mówić o kupach, tylko by mówić o ludziach. Stąd nasz insight. Kiedy idę z psem na spacer i robi on kupę na miejski trawnik, mnie to nie rusza. Ale kiedy pies zrobi kupę na trawniku mojego przyjaciela, to sprzątam po nim, bo jest mi wstyd, a poza tym jest to trawnik mojego przyjaciela. Co prawda nie mój, ale sam bym nie chciał znaleźć się w takiej sytuacji. Dlaczego tak jest? Jeżeli coś należy do wszystkich, to jest niczyje, a jeżeli coś ma właściciela, to bardziej to szanujemy. Nie zrobisz psem kupy na trawniku siostry, wujka czy sąsiada, a jak zrobisz, to posprzątasz. A co z miejskimi trawnikami? Są publiczne. I tutaj tkwi problem. Sprawmy, żeby były nasze. Moje lub twoje, wasze.
Nasz pomysł na rozwiązanie problemu. Kawałek trawnika dla każdego. Dajmy mieszkańcom Warszawy możliwość posiadania, w cudzysłowie, fragmentu przestrzeni publicznej, żeby ją wspólnie szanować dla ludzi i psów. Jak to zrobimy? Z pomocą skrzynek pocztowych docieramy do mieszkańców, dajemy im możliwość przypisania do tego konkretnego trawnika fragmentu ich historii na tabliczkach, które będą umieszczone na trawniku. I taka przykładowa historia. Trawnik pana Zygmunta. Pan Zygmunt chodzi tędy od czterdziestu lat z żoną na spacery. Uszanuj to, sprzątaj po swoim psie. Albo trawniczek małej Zosi, gdzie babcia uczyła ją chodzić. I teraz Zosia prosi, żeby nie kupkać. Budujemy w ten sposób współodpowiedzialność za przestrzeń publiczną, personalizujemy trawnik, przez co nie jest on własnością miasta, ale konkretnych osób. Przestaje być anonimowy i zyskuje tożsamość oraz konkretną historię. Dzięki.
Dzięki.